Cześć i pokażę Ci, jak zorganizować spotkanie na aplikacji Zoom. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich przydatnych filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Co musimy zrobić, aby zorganizować spotkanie Zoom dla innych osób? Początkowo wchodzimy oczywiście na stronę Zoom, także wpisujemy, jak widzicie, adres, który mam aktualnie w lewym górnym rogu ekranu. Gdy już wejdziemy na samą stronę, następny krok zależy od tego, czy posiadamy konto, czy nie. Jeśli nie posiadamy konta na platformie Zoom, to wybieramy tą opcję z pomarańczowym przyciskiem, no i podajemy datę urodzenia, następnie kontynuuj, no i oczywiście robimy nasze własne konto. Gdy już takie konto mamy, to oczywiście korzystamy z opcji zaloguj, czyli aktualnie tej drugiej, no i logujemy się za pomocą naszego adresu i hasła, albo ewentualnie za pośrednictwem Facebooka czy konta Google. Gdy już wejdziemy na samą stronę, to oczywiście możemy rozpocząć organizowanie spotkania. Takie spotkania możemy zaaranżować od razu, albo powiedzmy zaplanować. Najpierw pokażę Wam, jak zaplanować takie wydarzenie, żeby inne osoby mogły do niego dołączyć i się z nim zapoznać, a dopiero potem jak wystartować i tą finalną część tego spotkania rozpocząć. A więc początkowo, jeśli chcemy zaplanować spotkanie na jakiś konkretny dzień, na przykład jutrzejszy, dzisiejszy, czy na przykład nawet teraz, to oczywiście wchodzimy w zakładkę Meetings, którą macie po lewej stronie. Gdy w nią wejdziemy, wybieramy ten przycisk po prawej stronie ekranu. Po wejściu musimy wpisać dane naszego spotkania, czyli czy tam powiedzmy wydarzenia, czyli najpierw na górze powiedzmy, w tym przypadku jest to tytuł, także wpisujemy tytuł, który nas interesuje, powiedzmy, niech to będzie powiedzmy lekcja matematyki. Następnie wpisujemy opis, poniżej wpisujemy, kiedy odbywa się te zaplanowane przez nas wydarzenie, czyli zaznaczamy datę, godzinę i tak dalej. Poniżej mamy czas, który będzie trwało to wydarzenie. Jeśli wydarzenie ma trwać powiedzmy przez godzinę, dwie, no to zaznaczamy tą opcję. Następnie mamy strefę czasową, no w naszym przypadku niech to powiedzmy będzie wiadomo Warszawa. Jeśli mieszkacie w jakimś innym kraju albo organizujecie spotkanie pod inną strefę czasową, to oczywiście wybieracie tą opcję. Następnie musimy zaznaczyć, czy strona będzie automatycznie generowała dla nas ID w tym przypadku do zapraszania i do osób na naszą uroczystość, czy powiedzmy chcemy, żeby to w tym przypadku było stałe ID, no i mamy te ID w tym przypadku po prawej, także takie ID potem możemy komuś podać i ta osoba może sobie wkleić, możemy te ID wysyłać ręcznie. Następnie mamy kod zabezpieczenia, czyli tak zwane hasło, którym zablokujemy innym osobom możliwość, aby dołączały do naszego wydarzenia, także ustawiamy sobie hasło w tym miejscu. Poniżej jeszcze mamy opcję, czy host i uczestnicy mają mieć możliwość do materiału wideo, czy nie. I jeszcze niżej mamy już ostatnie opcje, no i tutaj mamy aktualnie taką możliwość, czy chcemy, aby inne osoby mogły dołączać do naszego wydarzenia w trakcie, powiedzmy jak się spóźnią. Następnie Mamy możliwość, żeby wymutować wszystkie osoby, które dołączą do naszego wydarzenia automatycznie, czyli żeby powiedzmy nie hałasowały niepotrzebnie podczas takiego dołączenia. No i jeszcze ostatnia opcja to jest taka, czy chcemy, aby nasze wydarzenia były nagrywane tym samym na nasz komputer lokalny. Gdy to wszystko ustawimy, to oczywiście wybieramy opcję Save. Dobra, ok, ustawiliśmy, zaplanowaliśmy wydarzenie, powiedzmy niech to będzie wydarzenie zaplanowane przez nas. Następnie co musimy zrobić, aby to wydarzenie rozpocząć? Powiedzmy jest godzina, która nas interesuje, chcemy rozpocząć to wydarzenie, no to teraz tak, klikamy opcję Host w prawym górnym rogu ekranu obok naszego awataru. No i aktualnie mamy możliwość wybrania, jakie wydarzenie nas interesuje, czyli powiedzmy chcemy hostować wydarzenie bez materiału wideo, następnie z, no i tutaj mamy już tam kwestię, że same obrazki i tak dalej. Dobra, nas interesuje z kamerką, więc wybieramy tą opcję. Tutaj jeszcze musimy otworzyć Zooma, także klikam otwórz Zoom, no i czekamy, aż strona nam się załaduje. Także aktualnie jest connection. No i dobra, nasza transmisja się już rozpoczęła. Tu jeszcze mamy możliwość połączenia się w tym przypadku, no i ok jest. Po lewej stronie z takich ciekawszych opcji to oczywiście nasz mikrofon, możemy się wymutować, jeśli nie chcemy, żeby ktoś nas w danym momencie słyszał. Możemy oczywiście się odmutować, możemy ustawić mikrofon, który ma być obsługiwany przez nasz komputer, głośniki i tak dalej. Po prawej stronie od mikrofonku, oto kwestia wideo, możemy wyłączyć w danym momencie powiedzmy materiał wideo, który aktualnie się pojawia na ekranie. Możemy go oczywiście ponownie włączyć, jeśli chcemy, żeby ktoś w danym momencie, jeśli chcemy po prostu wznowić naszą transmisję. No i oczywiście wybierając strzałeczkę, wybieramy kamerę, która jest obsługiwana. U mnie w tym przypadku jest to program OBS, który służy do przechwytywania pulpitu i tym samym mogę za pomocą tego programu powiedzmy przechwycić mój pulpit, co właśnie na przykład teraz zrobię. W kolejnej opcji mamy zabezpieczenia, a w kolejnej już mamy aktualnych uczestników naszej transmisji. Możemy sprawdzić, ilu uczestników aktualnie mamy. Klikając na opcję z użytkownikiem, po prawej stronie będziemy mieli listę osób, które aktualnie w niej uczestniczą. Możemy daną osobę w tym przypadku wymutować, żeby jej w tym przypadku powiedzmy nie słyszeć, żeby nie mogła udzielać się za pomocą mikrofonu. W zakładce More możemy zmienić jej nazwę, czyli nadać powiedzmy jakiś pseudonim, jeśli tych osób jest więcej. Tu jeszcze mamy strzałeczkę i tu mamy jeszcze opcję Invite, czyli możemy powiedzmy jeszcze zaprosić dodatkowo osoby za pomocą na przykład maila, czy na przykład za pomocą linku, który możemy w tym przypadku wybrać za pomocą tej opcji. Ten link zostanie automatycznie skopiowany, możemy taki link wkleić potem na grupę, wysłać messengerem i tak dalej. Także tak to mniej więcej wygląda. W kolejnej opcji jeszcze jest ten czat. Czat mamy właśnie odpalony po prawej stronie. Potem jeszcze mamy udostępnianie ekranu. No i wybierając tą opcję z udostępnieniem ekranu, wybieramy ekran, który chcemy udostępnić. Jeśli chcę na przykład w tym przypadku, żeby udostępnić, niech to będzie program, który nagrywa mój aktualnie dźwięk, no to tym samym go aktualnie przechwytujemy. Jak widzicie, macie dostęp do tego poradnika, który aktualnie nagrywam i widzicie, że ten dźwięk się nagrywa. Dobra, to by było to, jeśli chodzi o tą opcję. Pokazuję Wam dalej, co tam jeszcze mamy.
A, tu trzeba wyłączyć na górze, dobra, przechwytywanie tego ekranu. Następnie jeszcze możemy oczywiście rozpocząć nagrywanie naszego wydarzenia. No i tu jeszcze mamy reakcję, także możemy dawać sobie okolicznościowe reakcje. Jeśli chcemy skończyć wydarzenie, to klikamy tylko w tym przypadku przycisk End. No i aktualnie potwierdzamy, że chcemy zakończyć te wydarzenie dla wszystkich. Także w taki oto sposób, moi drodzy, wydarzenie zostało zakończone. No i jak chcemy ustawić sobie kolejne, to potem znowu wchodzimy oczywiście w tą opcję, którą mieliście prędzej, czyli wracamy na ten początek. No i wchodzimy w zakładkę Meetings i planujemy sobie kolejne wydarzenie na kolejny dzień. Jeśli chcemy, żeby wydarzenia były zawsze o tej samej godzinie, to w tej zakładce trzeba ją zaznaczyć i wpisać, powiedzmy, w jakie dni albo co ile ma się wydarzenie powtarzać, czy powiedzmy codziennie, i wtedy powiedzmy, jak ustawimy daną godzinę, no to te wydarzenie będzie się powtarzało codziennie o danej konkretnej. Także nie będziemy musieli potem tego już w żaden sposób ustawiać. Jeśli film dla Ciebie przydatny, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeśli natomiast masz powyżej 13 lat i chciałbyś założyć darmowe konto w banku lub ktoś z Twoich znajomych, to w mBanku aktualnie trwa promocja i przy założeniu takiego konta z linku, który macie w opisie tego filmu, dostaje się 100 zł na start. W razie pytań śmiało można pisać na mojego maila, którego macie w opisie tego filmu. Miłego dnia, cześć!